Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Ostrowi Mazowieckiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. W obchodzoną w bieżącym roku 104. rocznicę odzyskania niepodległości stajemy do niepodległościowego apelu pamięci w Ostrowi Mazowieckiej przed Dębem Wolności, aby uczcić wszystkich rodaków, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej. Sięgając dziś do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków, przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców II Rzeczpospolitej i obrońców jej granic. Wspominamy również żołnierzy z pól bitewnych wszystkich frontów II wojny światowej, bohaterów polskiego państwa podziemnego i powojennego podziemia niepodległościowego oraz działaczy opozycji demokratycznej. Wzywam wszystkich rodaków, którzy spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu największy dar – swoje życie. A ich mogiły, rozsiane po całej Polsce i świecie, są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu! Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!